Proszę Państwa, kolejny mecz, trzeci i ostatni już mecz widzów, w sumie w tym momencie się zorientowałem. Trzeci i ostatni, tak, dokładnie, trzeci i ostatni po E S E T Masters, tym razem e, czterech na czterech. Były dwa dziwne mono battles, teraz mamy cztery na cztery widzów. E, dlaczego by nie możemy? No i niestety tu już jednego z graczy wyrzuciło w takim e, wypadku. Miał chłopak pecha, e, no trudno się mówić. cztery na cztery, mapa Tempest dla ośmiu graczy, jak widać, doskonale poszła mi stąd. Jestem atakowany przez różnego rodzaju komary, owady i tym podobne rzeczy, tudzież karakany, które próbują mnie zeżreć. Ja się nazywam Emil, jakby ktoś tam na YouTubie jeszcze nie wiedział, i to jest moje podziękowanie dla widzów za to, że byli razem ze mną na streamie. To nie jest mono, nie, to nie jest mono, to jest cztery na cztery, zwykłe, standardowe, bo nie chciało mi się dwóch na dwóch na dwóch na dwóch w tej sytuacji zakładać, więc gramy, gramy, panowie i panie. Oczywiście tu będzie ciężko niebieskim, bo stracili jednego gracza, trudno się mówi, zobaczmy natomiast A P M co niektórych, no tutaj pan co ma zero zero najwidoczniej wykitował i należałoby zadzwonić po pogotowie i powiedzieć, że tutaj brakuje nam jednego gracza, puls mu się zatrzymał, siostro defibrylator, żeby udało się przebić, przeżyć, więc jest trzech na czterech. Ktoś powie, że to nie jest e, uczciwe, no cóż, życie nie jest uczciwe, możesz dostać six pula, możesz dostać four gate'a, możesz dostać Turaxa na twarz, nikt nigdy nie powiedział, że StarCraft to uczciwa i sprawiedliwa gra. Oczywiście jest zbalansowana, nie licząc Zerga, który jest imbą, ale to już szczegół taki totalny. Wracając do zabawy i bardzo bym prosił o zrozumienie tego, że to są aktualnie żarty, to co ja teraz mówię. Ktoś powiedział trzy i pół na dwóch, no tak naprawdę trzeba policzyć A P M-y. Uj, czerwoni myślę, że niestety zjadą niebieskich, biorąc pod uwagę te A P M-y tak naprawdę, no ale to się przekaże. Na środku jest, zobaczcie, jest jedna zelnaga na środku, mapa, do której ja osobiście mam bardzo duży sentyment. To jest sentyment z tego względu, że te świetne miałem gry dwóch na dwóch z mojej srebrnej, nie, w srebrze nigdy nie byłem, w złotej i platynowej lidze. Wow. Cholera jasna, czarna wołga na sygnale po mnie chyba przyjechała w tej sytuacji. Więc Overlord na razie skautują. Nie wiem, czy słyszeliście ten sygnał, czy też nie. W tej sytuacji. Dobra. A kiedy to się powoli rozgrzewa, te cztery na cztery, parę takich informacji. Co do moich turniejów, dużo osób się o to pyta. Turniej dla graczy słabszych do złota na pewno się w tym miesiącu odbędzie. Nie jestem pewny jeszcze w stu procentach kiedy, bo cały czas mam mocno zapchany grafik, to jest raz. Turniej dla graczy lepszych od tej platyny do Grandmastera um, będzie, no w tym momencie mam już pulę, um, mam już pulę pięćset złotych. I tylko dla tych lepszych graczy będzie coś do wygrania, bo dla tych słabszych pojawią się smurfy, czyli gracze z niższej, słabszej pożyczą konta od kolegów ze, z gorszej ligi i będą na tym grali, więc jak jest for fun dla słabszych, to nie ma żadnych nagród. Tam jest już pięćset złotych. Ja mam pewien plan na większy taki turniej, na tej zasadzie, że na przykład e, czterech graczy z zagranicy I czterech graczy z Polski, wybranych w, w drodze kwalifikacji. I w tych kwalifikacjach też byłyby normalnie nagrody, tylko teraz więc pięćset złotych na to już jest, dla tej pierwszej czwórki, ale dla tej czwórki z zagranicy. Do tego drugiego turnieju potrzebuję jeszcze tak naprawdę około, bądźmy szczerzy, około tysiąca złotych. Na razie, czyli tysiąc pięćset. Aktualnie mam pięćset. Trochę to potrwa, ale taki pomysł. Wywala Jędrka, to dobrze, będzie, będzie, będą równe szanse. A jakby ktoś chciał mail do mnie, to jest zawsze na YouTubie na dole, a jak ktoś nie wie, to emstarcraft małpa gmail kropka com. Na mojej stronie M S S C dwa T V to oczywiście jest. Jest też na żywo streamowane. E, będą równe szanse, panie i panowie. Ginie, ginie facet. O co chodzi z pilnowaniem Nercia? Właśnie nie wszyscy o tym wiedzą, na YouTubie nie wiecie. Pilnujemy Nercia, żeby dostał się do Kasperski Arena. Czekamy, żeby tutaj Kas nie, nie zaszalał i nie ściągnął zbyt dużej ilości swoich widzów. Więc pilnujemy, jak to aktualnie wygląda. Dobrze, pięćdziesiąt jeden do czterdziestu i Jędrek zginął. Uczcimy go chwilą, minutą ciszy całkowitej. Cisza, panowie. A ćma mnie atakuje! To nie jest dobry pomysł mieć tak oświetlony pokój przy, w lato i otwarte okno, no trudno się mówi. W takim wypadku, wracając do gry, no cóż, jeżeli użyłbym kapcia, aby walczyć z tymi wszystkimi ćmami, to musiałbym też pomalować nowe, musiałbym nowe ściany sobie załatwić, e, tak naprawdę. Mm. Okej, więc linki sobie wybiegają ze strony, ze strony kogo tutaj? Tak naprawdę Dalida, czy coś w tym stylu, speed na lingach już się zrozumiałem, po cholerę, przepraszam za wyrażenie, mu dwa gazy, ale te linki mogą być dosyć ciekawe, więc jest trzech na trzech teraz. Um, mamy tutaj Oracle, do tego wszystkiego tu się można wbić, do tego zerga. Pawlo może mieć za chwilę problemy, co z tym speedem? Speed jeszcze się nie załączył, tu nie radziłbym walczyć, czemu ty tutaj walczysz? Dobrze, zorientował się, że nie warto e, walczyć w tej sytuacji. I z drugiej strony natomiast na speedzie można już podbiec. Pawlo, Pawlo, co ty robisz? Powiedz mi, Pawlo, no masz gaz, masz speed, masz coś jeszcze oprócz tego? Nie, nie masz nic. Pawlo nie ma nic, za to ma sześćset minerałów w banku, a za to ma coraz mniej dronek. Próbuje tutaj walczyć. Oracle odpalony. Oracle ma bardzo fajnie się tutaj lingów pozbywa, ale jest, no jest tylko jedno Oracle w takiej sytuacji. Trochę to trwa. Piękna tutaj kontrola ze strony niebieskiego zerga. I zaraz będziemy mieli dwóch na trzech, jeżeli tak dalej się miałoby zakończyć. No ale może się nie do końca tak zakończy. Hmm. Okej.
Zobaczmy, jak to dalej wszystko będzie wyglądało. Oracle po lewej stronie będzie chciało kolejne podwójne Oracle, może tutaj sobie zaharasować, może. Przydałaby się wieżyczka. Marinesy czekają, Marudery też. Marudery jednak nie są w stanie zaatakować za bardzo. Jako że to jest czterech na czterech, można dać wygląd też maksymalny tutaj. No i Oracle teraz grzecznie, podwójny Oracle. Jest potrójny, czemu nie ma potrójnego? Szykowałoby się do ataku. Na razie jest lekka kamperiada, co jest jednak standardem w cztery na cztery. Ludzie lubią sobie przykampić. Koło dziesiątej minuty, jak to wszystko wyruszy, to nie będę w stanie przypilnować i powiedzieć, um, co tam się yy, dzieje. Oracle czekam. Oracle powinno już tutaj atakować, nie wiem, na co ono czeka. Tak naprawdę to jest tak pięknie otwarta linia wydobycia. Dzień dobry bardzo, można teraz zaśpiewać sobie i zobaczymy, ile jednostek zostanie zabitych. Zginęła już czwórka, zanim zorientował się e, Del Knight, co się dzieje. Podwójny Stimpack, bo może. Próbuje przegonić Oracle, widział, że jest Oracle, był tego pewny, bo jego przeciwnik widzi to samo co jego teammate i nie zabił nic. Zobaczmy ilość straconych harvesterów, tego się jednak nie upewnimy. Aktualnie tylko sześć posiada Fistach. To, to, czyli ten. A, czyli nikt nie wpadł na pomysł, żeby produkować jego jednostkami. Okej, niech tak będzie. Masa nigdy sobie wpada, gdzie są Bane'y, gdzie są Bane'y, nie ma Bane'ów, za chwilę ekspansja zostanie rozwalona, Paweł straci, a tutaj bardzo mądrze ee, Hero Predator rozwali tą expę. Nie wiem, czemu Banelingów, który uuu, wpadł na pomysł albo usłyszał na czacie, żeby postawić Baneling Nest. Roach Warren z przodu również e, gdzieś tam jest, no ale czerwoni mają dosyć duże problemy. Oracle znowu się pojawia, trzy zabite jednostki, za chwilę będziemy mieli czwartą, jest czwarta umordowana, piątą za chwilę też e, zabije, dwa Queeny grzecznie sobie tutaj czekają. Tu Wall powinien chyba jednak zadziałać i siedem, osiem, dziewięć zabitych, pięknie. Ale problem jest tego rodzaju, że nie ma X P, <laughs> nie ma X P, nie ma dronek. Po prawej stronie sobie w spokoju wszystko tworzą. Um, F. Ziew kampa tak zwana jest aktualnie. Przydałoby się trochę mocniej pograć. Oracle wbrew wszystkiemu jest bardzo fajna na lingi, lingi, które próbują się tylko i wyłącznie w momencie przebić tutaj przez jakąś rampę. Wtedy się pięknie nad tym stoi, ginie ling za lingiem, na pewno nie jak próbują uciekać. Tu może być dosyć ciekawie, bo za chwilę Bane'y będą gotowe. Jeszcze chwilkę, próbuje się tutaj odbić, odbije się od Banelingów, ucieknie, nie ucieka, uciekł jednak cholernik jeden. No ale Banelingi już są, co oznacza mniej więcej tyle, że te runbaye lingami nie mają prawa zadziałać, więc wychodzi Darkstorm w tym momencie do ataku. Trochę pamiętajmy, że przyharasował swojego przeciwnika. Tutaj są Roache Force Fieldy rzucone, nie najgorzej, ale jeszcze coraz więcej. Jejku, ile tych szklarni zostało dorzucone. Pojawiają się Oracle, przy czym potrójny Oracle bardzo szybko niszczy Roacha, pojedynczy no nie tak bardzo, ale ta armia została zniszczona. Hero Predator ładnie harasował przeciwnika Tylko problem jest tego rodzaju, że ja nie wiem, po co mu Hydralisk i ta cała reszta trochę sobie nie radzi. E, dlaczego tutaj w tej sytuacji Dark Daj, Daija czy jakoś tak nie produkował żadnej armii, to mnie mocno dziwi. Infestor właśnie za chwilę zostanie zabity, biedny infestorek. A tutaj Jędrek, jak już wcześniej mówiłem, miał taki problem, że go wywaliło, grał sobie Forgate'a i go chłopaka wywaliło za karę. Ale wydobycie u niego trwa, więc ekspansja zniszczona i jeden do jednego w ilości zabitych baz aktualnie w tej sytuacji. Spire dorzucone, jest w drodze da Pawlo, w sumie dobry, dobre przejście z jego strony. Co się dzieje z tym miłym graczem po, po tej stronie? Czemu on jeszcze nie atakuje? No, The Knight mógłby teraz zniszczyć bazę przeciwnika całkowicie, tylko on na coś czeka. Na co niestety nie wiemy, no ale każdy mógł sobie tutaj zagrać platyna, złoto, nawet brow, brąz zostaw. Pan grzecznie prosi, żeby zostawić, a ci nie zostawiają. No trudno się mówi. Troszeczkę Hero Operator przesadził z produkcją, z lekka, bardzo mocno, a ten na coś czeka. The Knight jest twardy, mamy dwunastą minutę cztery na cztery, przyjmuje ekspansję. Yeah, baby, yeah! Okej, tutaj wszystko aktualnie jest rozwalane. Ktoś powiedział, że Jędrek grał szybki koles z Expo, miał tak grać, no a wyszedł mu Forgate. Tak to czasami bywa, no niestety próbujemy zagrać jedną rzecz, a wychodzi coś bardzo, bardzo dziwnego. E, więc pierwsza expa ze strony The Knighta już się pojawiła, on twardo cały czas czeka, nadwyżka z jego strony tylko osiemset dziewięćset minerałów i trzysta gazu. Nie jest źle, nie jest źle, mogło być gorzej. W następnym myślę, że jeszcze jedno cztery na cztery zrobimy, ale tym razem bierzemy graczy tylko i wyłącznie od platyny w górę. Hmm. Dadia doszedł do wniosku, że chce dostać kasę z Unii Europejskiej i właśnie posadził sobie las. Za lasy się dostaje kasę, tylko mam to dziwne wrażenie, że on może się nie przyjąć z lekka. Środowisko nie działa zbyt dobrze dla niego. Um, Hero Predator, czy to nie jest fair? No troszeczkę, tak chyba to będzie nie fair. Oracle, tak się zastanawiam, trzynaście zabitych jednostek, dwanaście, tutaj jedenaście, nie jest e, źle, nie jest źle. Um, Okej. Niszczone to jest, um, obców oczywiście nie ma w żadnych grach, a The Knight stoi twardo. On stoi twardo, on wierzy, że terańska imba jest taką imbą, że nikt jej nie ruszy. Nawet Dark Shrine ktoś tworzy, po co to ja nie mam najmniejszego pojęcia, ale niech sobie tworzy te Dark Shrine. Teraz wystarczyłoby zrobić nawet Drone Rush i chyba mm, udałoby się wygrać mimo wszystko. No, zobaczmy to z większej perspektywy, jak wygląda. Wygląda masakrycznie. Tutaj jeszcze Hero Operator nie chce, nie chce po prostu żyć, te Overlordy nie chcą żyć same na tym świecie, wolą zginąć.
I właśnie to się dzieje, kończy się ich żywot, no ale my poczekamy, aż The Knight zostanie rozwalony na malutkie kawałeczki, takie tyczki, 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 co się jeszcze w tym momencie, jak widać, doskonale nie dzieje, ale może za chwilę się udać coś takiego. Okej, ucieka tutaj, a, no tak, rzucił się całą armią, bo trzy zeloty zaatakowały, zharasowały jego wydobycie. Interesujące. jeden jeden w drodze dopiero, no to też trzeba przyznać, że Pawlo trochę przyszalał z tymi upgrade'ami, ciut późnawo, no ale ciekawe, kto będzie na pierwszym miejscu um, tutaj, no Darkstorm, myślę, że Darkstorm będzie na pierwszym miejscu, Pawlo jednak też trochę poharasował. Um, ja bym powiedział, że za sekundę zobaczymy ostateczną bitwę, więc pokażę wam to na maksymalnie wystawionym ekranie, abyście widzieli wszystko, aby nic wam tam E, oczywiście nie uciekło. No, wychodzi. Wychodzi, cicho. Upgrade dwa dwa, zaszalał. dwa dwa jest. Cztery czołgi rozstawione. Okej, będzie dobrze. Tylko spokój może The Knighta uratować. Tylko spokój. Nic więcej, nie może zrobić nic głupiego. Tylko spokój. Powolutku. Teraz się zacznie i ruszyły stalki. Okej, pierwsze padły. Jest spokój, czuć spokój, czuję spokój nosem. Tutaj trzeba uważać, bo jeżeli Mizeria wyczuje strach, on to wyczuje po prostu jak u zwierząt. Czuje, że się boi The Knight Force Fieldy, rzucone czołgi, tutaj na razie rozstawione. Pierwsza fala jakoś sobie rodzi, widać spokój, jest spokój, ucieka sobie do tyłu grzecznie. Ej. Tylko że jest jeszcze atak i to akurat nie jest spokój. Nieźle się utrzymał tak naprawdę. Szczerze powiedziawszy, myślałem, że będzie gorzej, ruszyli tak zwaną na pałę, ale okej, jest spokój. Okej, dronki rzucają się do boju. Więc to jest ten osławiony drone rush. Słuchajcie, najśmieszniejsze jest to, że Terran jest taką imbą, że wytrzymał atak trzech graczy na raz. Terran wytrzymał atak trzech graczy na raz. To jest przegięcie już totalne. Skan. Potrzebny skan. Szybciutko, skan. Skan. Więc imba chuj, no. Przepraszam. Na czacie ktoś napisał imba jak wuj i tak jakoś mi to zostało. Przepraszam najmocniej. Przepraszam najmocniej. Zwykle staram się nie przeklinać. Ale jakoś tak wyszło. Teraz się utrzymuje. Teraz się utrzymuje. Plankton, zmień ten, e, zmień ten quote w tej chwili. Już go nie ma. Ale imba niezła. Imba się dobrze e, trzyma, tak naprawdę. No on tego wygrać nie może, ale Hero tanki, dziesięć zabitych jednostek. Jakiś Marauder Hero raczej nie. E, raczej w tej sytuacji nic nie ma. Mm, zobaczmy, mutale jeszcze trochę poharasują, ale długo się trzyma, to trzeba przyznać. E, Terran trzyma się naprawdę bardzo długo. Za długi ten stream dzisiejszy jest.
O wiele za długi i chyba już go po prostu nie wytrzymuje psychofizycznie. No, Zelot próbuje się gdzieś tutaj przebić, to się im jednak po raz kolejny nie uda. Mutaliski atakują, ale oni się męczą z tym terranem. Jeszcze force fieldy piękne, które pomogą trzymać jednostki gdzieś tam z tyłu. Eee, dobra, chyba będzie koniec. Chyba będzie koniec. Eee, G G. Wychodzimy na jeszcze jeden ostatni mecz od platyny w górę. Kanał Diament. Dziękuję za uwagę, przepraszam najmocniej za mój niewyparzony język. Zdarzyło mi się to dzisiaj chyba pierwszy raz. No ale jesteśmy na Hawajach, to się trochę zrelaksowałem, na Karaibach. Cześć na YouTubie, cześć.